Siemaneczko, tutaj WuciEk, a to jest Counter-Strike Global Offensive. I gram dzisiaj z Bartsonem.
Cześć.
I czołem jestem wesoły Romek, mam na przedmieściach domek, a w domku światło, prąd i gaz.
Nieprawda.
Dobra.
Kontynuuj.
To jest to gówno.
O, zaś jest to.
CS jest dobry, rozgrzeweczka. Tarcza proboszcz.
Ty, ja do CS-a się znowu nie mogę przyzwyczaić.
Czemu ty mnie bijesz?
Zabiję kurczaka, chodź. Chicken!
Są boty.
Chicken. Oj, rozgrzewka.
Czemu ja?
Ty, ten garnek się skacze. Jo, jump. Jump. <gasps> Patelnia. Pyk. Kur.
A to jest ta mapa.
D to jest... Spoko. Skacz. Wezmę nóż, żeby biegać szybciej, tylko w prawdziwym życiu to nie działa niestety. Sprawdzałem.
To próbowałeś się zaciąć tępym nożem?
Nie, mówię, że brałem nóż i sprawdzałem, czy dzięki niemu będę szybciej biegał, nie? Ale nie wyszło.
No, będziesz.
Jak to? Ja biegałem. Byłem buty plus 5 do biegania.
No, tak. Tak.
Ty, ja mam 3-0 lol.
To jest nasza rozgrzewka.
No dobra.
Ło! Jedziemy.
No.
3, 1, 0, jedziemy.
Biegałem headshot.
Granaty, dymny, błyskowy. Jedziemy. Nie ma opierdalania się. Biscuits! Tarcza, proboszcz, za mną, idziemy na B.
Okej, ty, dobra. Na B.
Tam.
Witam szczelarz.
Tylko pamiętaj, to jest ogień przyjacielski.
Nice. Ło, koleś ma 23, la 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 la. Mam 17, 8, jestem słaby.
Czysto.
Zabij naszego tam.
Trzeba ostrożnie. Dobra, typ poszedł.
Jesteś ze mną?
Jedno mi grafiki.
Tam coś się dzieje.
Tam są.
O, widziałem typa, widziałem, jest tutaj. Chodź za mną.
Są tutaj wszyscy.
Dwóch typów.
Kurde, ja sfailuję granata, masakra.
Padł typo, załatwiłem typa. Rozbroił.
Gdzie on nas kampił tam?
Padł. Dobra, jest jeszcze jeden.
Jest jeszcze jeden, tam przy tym stoi. Przy... no, w B. Tam na lewo.
<gasps> Widzę,
Wiem.
Widziałem go. Kurde, blisko.
Dobra, lecimy drugi raz na B. Było dobrze.
No.
Dwóch mi się udało ściągnąć, to już jak na mnie to jest dobrze.
Mi jednego.
Zarąbiście jak na mnie. <clears throat> Shoot everything that moves. No, ładnie, żem się załatwił.
Co rzuciłeś sobie flesza?
Nie, ty porzucił flash, ale ja się odwróciłem. Myślałem, że wybuchnie, się odwróciłem drugi raz i no... Tak. Idź na szpicy. A, ściąłem typa.
Nie ty.
Ale asysta, nie? Bo...
Z tyłu macie w budynku gościa.
Okej.
Ty już masz ten? Skórkę.
A! Mam cię. O. Oj, coś mam dzisiaj formę.
Dobra, ja mam moją brońkę już, to mogę.
Ja mam skórkę do tej strzelby, to jest fajne.
Widzę.
Mi się bardzo podoba. Chop, chop. Zabiję kurczaka. Nie bij mnie, debilu.
No, sam jest smoka.
No, a mi się buguje.
Boże, Boże, nie, na cholerę.
<gasps> Jak to? Jak tego nie zabiłem do końca? O mój Boże.
Zrobiłem jakiegoś ziomeczka.
Widzę cię, oglądam cię, proboszcz. Ej, ale nie strzelaj tak od razu, tylko weź tak seriami strzelaj. To jest właśnie to chodzi w tej grze.
No wiem, ale...
Tak tr, tr, tr. Biscuit. Proboszcz. A, Roger. Mam 4-2-2, jest MVP. MVP. Jakoś nie potrafi się obsługiwać tym M4. Z tłumikiem.
Ja tam ją lubię.
O, idź, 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 idź. O, po prostu obstawiaj A albo B. Dobra. Wyszło ładnie. Pięknie.
Nie, to nie jest broń dobra.
Jeszcze raz lecimy na B. Dobra. Chop, chop. Odkręcamy tłumiczek i jedziemy.
A ktoś smoka rzucił? Panie.
No.
Dobra, po prostu trzeba chronić punkty, a nie wystarczy. Coś się dzieje grubszego, słychać. Padłeś?
Nie.
Dobrze. Dobra, chłopaki, idziecie dołem.
Boże, znowu on.
Dobra, uważaj tam, żeby...
Głupio się tak wychyliłem, ale dobra, to była trójka, jakbym jeden, to bym jeszcze jakoś może w miarę ogarnął sytuację i uciekł.
Kurde, rzuciłem.
No, ładnie. Uuu, dobra, koniec rundy. Nie, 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 nie. Dupa. Dupa, dupa, jesteśmy w dupie po prostu. Jesteśmy w ładnej dupie. O, tam jest jeszcze jeden.
O.
No niestety.
Nie miałem szans, miałem mało życia, ale tak już. Albo przegralibyśmy, albo...
Ale dobrze, 2-2, nie ma tragedii, tak?
No, jeszcze gramy jako...
Chop, chop. Te kurczaki są po prostu prześwietne tutaj. Lubię kurczaki.
No.
To tak tego smoka rzuca, ja pierniczę.
Jakiś ziomek tutaj.
No jeszcze mi blokuje, no. Oż. Też zajebię.
Mi się zbugowała gra.
Mordę w mordę w mordę.
Wróciłem 14 gówna. Place. Wczoraj jakie place? Ło!
Coś zginął, nie, dobra, żyjesz. Mój Boże!
No, zabiłem cię granatem.
<laughs> Debilu! Jakżeś ty to rzucił?
Rzuciłem przed siebie.
Właśnie, ja tam stałem.
Dobra, ja nie mam tego. Mam zbugowaną grę i ja nie widzę celownika.
Jezus Maria, pilnuj bomby, pilnuj bomby, styknie. Pilnuj bomby, żeby nie zebrał. No, musisz ją widzieć. Zbierz, zebrał bombę. Noż. Mówiłem, pilnuj. Pięknie. A, asysta. Ale tak się nie wybaczy tego, żeby żeś mnie zabił. Pewnie pociekł. Mój Boże. Serio? Ej, i leć na A, leć na A, leć na A, leć na A. No, panie. Nie zawieź mnie.
Postaram się.
Ty poszedł z drugiej, weź sobie weź. Do środka. Odwróć się. <laughs> Odwróć się plecami. No i idź, leć, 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 szybko, szybko.
Wiem.
Uważaj. Tam plecy w rogu, tam w rogu na dole. Mówiłem.
Przecież to był drugi koleś jeszcze.
No mówiłem przecież. A żebyś tam uważał. Dobra.
Dobra, ale nie zdążę.
Nie, nie rozbroi, rozbroi, rozbroi. Nie znam.
Nie zdążę. Chociaż.
Nie.
Nie, 100%.
Dupa.
3 sekundy.
Zwalili się to.
Wyżej.
Mógł się to dobrze rozegrać. Mógł się to lepiej rozegrać.
Ja nie miałem już naboi w tym. O dobra, już nie mam bugów, to mogę grać.
No ładnie, hajsu mi brakuje przez ciebie.
Co przede mnie?
No bo żeś mnie zabił.
To przez przypadek. No rzuciłem, nie widziałem, gdzie ty jesteś.
A to po co żeś tam rzucał?
Bo nie wiedziałem, gdzie oni są.
A, nie wchodź. Kur.
Znowu snajper.
Ten typo mnie rozwala, czemu to będzie rzuca? Noż, co za typo! Jeszcze mnie zabił prawie. Ja mu coś zrobię. Nie umiem grać w tej gry, czy co?
WuciEk!
Co?
Kiedy gramy w Fira?
No.
Pewnie po cesku.
Serio.
Nie, bo ja się wkurwiłem na taki typa, po prostu się wkurwiłem. Giń.
Mamy w tym filmie.
Jak w lolu. Ja bot.
To taki nubek typo. Ale trafiłem, prawie go zabiłem. Gdyby tamten typo mnie nie trafił, to po prostu pewnie bym przeżył jeszcze, ale nie tak. Nie no, bo po co, bo po co, no.
Zginąłeś? Nie.
No zginąłem.
A teraz jesteś.
Co?
Nie.
Nie ma mnie, bo zginąłem, bo...
1-4 nasze.
Typo celował ze snajperki i mnie trafił w ramię, zabrał 30 punktów życia i mi zabrał.
Kurde, mi się buguje ta gra.
No to już nie ma problem. No i przegrywamy. Przegrywamy. Jest 2-4, nieładnie.
Nie, ja... Ten typ, ja mu coś zrobię zaraz. Zaraz go zabiję.
<laughs> LOL.
Nie ręczę za siebie.
That place.
Nie. Kurczak.
Kurwa! Pierdolona gra.
Mhm.
Czemu musiałeś sprzedać mi tego fraga, ty kutasie jebany?
Bo można.
Wyrucham cię.
Mam cię.
Jest tylko... O.
To jest AK, to jest AK, po prostu jeden strzał i... Ej, znowu symecja.
Helmet.
Ury, ury, ury. W oknie, no.
Nie widział. Przegrywamy, no. Czemu ten jakiś ten Battle Cat, kurczę, i ten Biscuit tak szybko pada, ja nie rozumiem.
Lubi w dupkę.
Jak oni to robią, to ja nie wiem.
Kupiłem jakiś wabik, nie wiem po co.
Wabik, nie, to i wabik, no taki sobie wabik. Trochę zmyli, nie? Ale to tutaj głównie się kupuje ten dymny i błyskowy.
Nie wiem, ale nie starczyło kasy już.
No tak, no to granaty mniejsze, lepszy pancerz. Po co też te typy tak wybijają, po prostu... Też żem rzucił tego smoka, mój Boże. Dobra, po prostu trzeba pilnować punktów i to jest podstawa. A nie wskoczę. A ty po na szpicy poszedł, no to dobra. Idź na szpicę, no idź, idź. Idź.
Aha!
Aaaa!
Jego nie było widać tam w ogóle.
No, też zauważę za tej chwili. Ściągnąłem jednego na szczęście. Ale to znowu dwa i oni zostają te typy i oni nic nie robią.
Oni są, nie wiem, oni... Battle kada.
No, ten Battlecat, czemu z pistoletem chodzi? Tam mam snajperkę. No ginie, tego nie wygra.
Ładnie, posłuchaj kolesia. O.
No dobra, to mi się uda. To niech po prostu to wygra.
Ta chłopaki psa z knajpa ściągnąłem, jestem koks.
Dobra, tylko niech to wygra. Na przykład kupi to, że mnie zaatakował.
Powiem ci, że będzie ciężko. Tam z tyłu.
O, ładnie. Wychylił się za bardzo. Są na środku, trochę bez sensu.
No przecież go trafiłem z noża!
No, przegrywamy to.
Kurwa!
Dobra, idę teraz tędy. Albo nie, boję się.
Chop, chop, chop.
Pojadę was na haksach.
Kurczak, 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 kurczak.
Ja do was na kartach, kurwy jebane.
Ciężkie osiągnięcie za tyle kurczaków. Czemu dwa smoki ktoś rzucił? To też ktoś drugi smoka rzucił. Ten typo! On jest po prostu genialny.
Ryj tam, cwelu.
Nie.
Może jest genialny, może jest geniusem, może ma lepsze oceny od ciebie.
Jest głupi, jeśli chodzi o gry. Mam cię.
Tu jest koleś u mnie.
Padł.
O, jest tutaj jeszcze, w środku.
Wchodzę od... <gasps> Jest na górze, jest na górze, jest na górze.
Ło, no nie mogę.
Jezus Maria!
Mogłeś mówić, że ty tu jesteś.
Maria i Jezus?
Patrz na minimapkę.
Ja nie mam czasu na takie rzeczy, człowiek.
Tam jest typo, uważaj.
<laughs> Nie mam czasu na minimapkę.
No mój Boże, drugi raz żeś mnie zabił, człowieku. Znowu hajs stracę.
To się musi zgadzać.
Znaczy nie zgadza przez ciebie. No. Na górze był, na górze samba! Był tam, nie widziałeś go?
Nie.
Jak skoczyłeś, tam się wychylił.
O.
On tam jest, w tym pomieszczeniu. Pilnujcie bomby, to starczy, pilnujcie bomby.
Boże.
Bugowałeś się.
No. W ścianie głupiej.
Ładnie. No dobra, no nie, że nie żeby coś. Nie żeby coś. Pięknie. Bogu niech mu będą. Niech mu będą dzięki.
Muszę ogarnąć te mapy, bo ja nie wiem, gdzie można skakać, a gdzie nie. I to jest trochę...
Ale proszę cię, <laughs> nie zabijaj mnie.
Muszę się patrzeć, muszę ogarnąć tą grę, bo jak mi tak wyskakujesz, to ja strzelam byle gdzie.
Ja nie wyskoczyłem, bo coś wszedłem.
Ale wyskoczyłeś mi tak i ja słyszałem kroki. To mi wystarczyło, to jest wystarczający impuls jak dla mnie.
Dobra.
No! Powiedz mi, jak to jest, że ja go nie widzę.
Ja to zrobię. Ja to zrobię.
Cicha tam.
Ja to zrobię.
O nie, jest was trzech. Jesteś ty? Dobrze, trafiłeś. Dobrze.
Strajfuj.
Jeszcze jest... O, tam był koleś.
A będzie... No czemu on mnie splashował?
Jest koleś przy wejściu. Dobra, nie ma.
Jest 3 na 1.
Tu jest bomba.
Stój tutaj i jak będzie wychodził, to musi na ciebie wejść.
Ty po tam patrz, baranie. On jest głupi.
Jest tam, był tam chyba, tam mi się wydaje, tam gdzie patrzyłeś.
Dobra, jest.
Masz smoka czy coś?
Mam, ale...
Z prawej chyba idzie.
Boję się w tym momencie.
Spokojnie, jest 3 na 1 na...
Co za debil, to już w ogóle.
Dwóch, właśnie.
Koleś jest jeden w kanałach od nas, a drugi jesteś ty tutaj. Czekaj 12 sekund, nie zdążą.
Trzymam głowę.
Masz tam go, dobra, luz, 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 trzymaj go, tylko go trzymaj. Dobra, nie zdążę, masz go na czysto.
Pięknie. Dobra. Uff. Pięknie. To wyszło. W końcu coś wyszło. Uff. Pięknie.
Lejsy.
Może byś wiedział. W końcu tam coś wyszło. Odbijemy się od spodu, od dołu.
Jak broń wyrzucił śmiesznie.
No, fajna taka animacja. No.
<laughs> No to było dobre. Po co on strzela?
Może tak lubi? Nie oceniaj go. Nie było kurczaków. Trzymacie ich tam?
Powiedzmy mniej więcej. Wow.
A, bo ja to mogę strzelać, what the fuck, ale zlamiłem.
Gdzie oni są?
Mam 1 HP. Kuźwa.
Jezus Maria, patrz na mapę! Patrz na mapę!
Nie, nie.
Człowieku, padłem znowu!
Ale zabiłem cię.
Znowu bym <laughs> padł przez ciebie!
No nie strachaj mnie tak.
Mój Boże, strachaj, jak strachaj. Słuchaj, że idę tupot, jest tu w dup, dupie, bie, bie. Nie, strachaj mnie tak.
Ale skosiłem trzech. Nie, dwóch, nie wiem.
Czech, tak, Czecha skosiłeś. MVP za najwięcej zabójstw.
No, dostałem tak samo. Roger ma dwa u nas. Tylko Mastercard nie ma.
Nie wiem.
Dobra, trzeba się wyluzować i to jest...
Podstawa do zwycięstwa.
Jesteś ty?
O, flashbang. To masz poszedł, czy...
U nich. Znaczy nasz.
No dobrze. Informuj na bieżąco. Dobra.
Dobra, on tam jest dwóch kolesi. Tam jest jeden.
Idź, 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 idź. Eskortuję ci plecy.
Powiem ci, że ja nie skapnąłem się, że on tutaj mogą tak zrobić, ale dobra. Dobra, mam bombę. Ło, to ty nas uważaj!
Jezus Maria, tutaj taką akcję chciałem robić. Taką akcję chciałem tutaj... Nic. Nie wiedziałem, oni byli. Ale jest dobrze. Wygrywamy, odbijamy się od spodu. Roger mnie przesilnął, no cóż. Chwała mu za to. Wygrywa to. Job, job.
Ciop, ciop.
Znowu sam idę na B. Szmutam.
Nie wiem.
Co za jebany kamper, wyrucham go. Wyrucham cię, jebany kamperze, w dupę.
Też tak myślę, Eniuś.
Dokładnie. Dokładnie tak.
Gin ty, kurwo. Nie myta pizda. Jesteś człowiekiem myślony plan, czas, aby powstały przymierze nowej łady, czas, żeby na serio wziął sobie ręce. Myślę, że nie
Aaaa!
Brawo, WuciEk.
Triple kill bitches! O! Mhm. O, A, K. O, nie zebrałem. Ta, to było dobre.
No.
To mi się podobało.
My wygrywamy, wiesz o tym.
A człowieku, jak wystrzelam po prostu, wiesz, nie było. Roger Taylor, nie.
Już od trzech rund nie padłem, lol.
A ja teraz takiego PlayStation pierdzielnął. O mój Boże, ażem to zlamił. Dobra. To było głupie. Sam masz na podłogę, dobrze wiedzieć.
Się przestraszyłem tej kury.
<laughs> Taki sfrustrowany gra w CS-a. No tak, to żeśmy... Dobra, to możemy przegrać niestety. Zlamiliśmy to. Patrz na minimapkę, gdzie sobie.
Staram się.
Nie, idź, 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 tam pod siebie. <laughs> Podskoczył mi. C. No leć na B, leć, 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 nie bój się.
Tu teraz wyjdź, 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 najpierw w prawo, dobra, szybko lewa. Do lewej krawędzi, patrz.
Kurde, to jest ciało.
A jest tam, jest tam, jest tam w środku, jest tam. Dobrze, że już strzelał. Dobrze. Dobrze, dobrze, pokój tam. O.
Kurwa.
Pięknie. Oj, chyba uderzyłem w mikrofon. <laughs>
Nie zdążę.
Nie zdążysz, on gdzieś się zabił.
Ajeju.
Ale dobra, to mój błąd, głupio to rozegrałem. Boom.
Zabijacie coś tam używając ten. 7-7 jest dobrze jak na...
No, nasz poziom. Jest bardzo dobrze, bym powiedział nawet.
No. Tędy jeszcze nie szedłem.
Jest, pozostało do 16, jeszcze chwila i będzie połowa gry za nami.
Super taki biedny, szkoda mi go.
<laughs>
No.
No mi wielu ludzi szkoda.
Kogo szkoda ci?
Szkoda mi grubego na przykład.
O się, żeś się rozczulił, panie.
Jest koleś tutaj przy bombie.
Albo szkoda mi jeszcze jednej osoby.
Pobiegnę. Kogo?
To nie pamiętam kogo.
Boże, uwaga, mówiłem, że jest.
Bo. Podamy.
Jest!
Brawo.
Refleks szachisty. Dobra. Zmiana drużyn jest.
13 tysięcy mam.
Ja wam bardzo dziękuję, to był Counter-Strike Global Offensive.
Teraz jeszcze gramy jedną, ej.
Na razie.
Wow!